I późniejszy już XVIII-wieczny portret młodego Zawiszy jako dziecka, no z tymi wszystkimi cechami właściwymi dla Zawiszy. I późniejszy już XVIII Muzeum powstało w bardzo szczególnym momencie, 6 lat po utracie przez Polskę niepodległości, po abdykacji ostatniego króla. W warunkach takiego psychicznego załamania się właściwie Polaków, czemu nie należy się dziwić. Izabela Czartoryska, małżonka Adama Kazimierza, generała ziem podolskich, podjęła decyzję zbudowania osobnego budynku. Nie pomieściła tych zbiorów w swoim pałacu w Puławach, co było nowością zupełną, ale stworzyła miejsce publiczne, czyli pierwsze polskie muzeum, do którego mógł przyjść każdy. Trzy arcydzieła malarstwa światowego, które się znalazły w Puławach. Powiedziałbym, że znalazły się tam trochę przypadkowo. Rembrandt nie został zakupiony przez Czartoryskich. Rembrandta przywiózł tutaj, zrekonstruowano jak gdyby jego losy. Jan Piotr Norblin, malarz francuski, którego Czartoryscy ściągnęli do Puław. To było muzeum bardzo osobliwe, dlatego że ono nawiązywało też w dużym stopniu do tradycji antycznych. Przypominało w różnych tekstach, słowach wielką tradycję antyczną, na przykład poprzez Eneidę Wergiliusza, Troję, która też kiedyś utraciła niepodległość, prawda, zdobyta przez Greków. Bohaterem Eneidy jest Eneasz, który ucieka z Troi, który się błąka po morzach, trafia w Kartaginie, gdzie spotyka królową Dydomę w świątyni. Ma dużą galerię obrazów, które przedstawiają upadek Troi. Więc to wszystko było jak gdyby kojarzone pod kątem takich powiązań literackich bardzo silnych. W ogóle to było romantyczne, literackie muzeum, którego istotą było kojarzenie z obiektami, z przedmiotami ludzi i wydarzeń. Izabela Czartoryska nie operuje określeniem takim jak my dzisiaj obiekt muzealny, czy rzeźba, czy obraz, czy coś takiego, mówi pamiątka. Pamiątka w tym sensie, że każdy, kto tam przychodzi, stanąwszy przed tym obiektem, nie zawsze ten obiekt musiał być wysokiej rangi artystycznej. Jakość artystyczna właściwie się tak tam nie liczyła specjalnie. Ale staje przed przedmiotem i ten przedmiot jak gdyby do niego się odzywa, prawda? Stanowi rodzaj medium pomiędzy przeszłością a teraźniejszością.
I stąd waga tego napisu, który został umieszczony na kluczu do świątyni Sybilli, nazywamy jej również świątynią pamięci. Otwieram świątynię pamięci. Czyli otwieram jak gdyby we własnej pamięci każdy widz jakąś ścieżkę, która biegnie ku czemuś czy ku komuś tam w dalekiej przyszłości. No przede wszystkim w tym znaczeniu narodowym, polskim, to była jak gdyby naczelna idea. Pamiętam o Polsce, pamiętam o bohaterach narodowych, ale równocześnie, i to podkreśliłbym, jestem Europejczykiem i pamiętam też o wielkiej tradycji europejskiej. To w Puławach było bardzo istotne, to powiązanie tych dwóch budynków, świątyni Sybilli otwartej w 1801 roku, z domem gotyckim otwartym w 1809 roku, który był bardziej europejski, wypełniony takimi pamiątkami, które przypominały Dantego, Szekspira, Petrarkę, Rusca, wielkich, wielkich bohaterów kultury i historii europejskiej. To była ta idea, która dzisiaj nas łączy wszystkich tutaj w Europie.